Wystawa psów w Lesznie ma już ponad dwudziestoletnią historię. Te pierwsze były skromne, ale dość szybko miasto stało się gospodarzem imprez o randze międzynarodowej. Do ważnych wydarzeń w krajowym kalendarzu kynologów należy lutowa wystawa czempionów, a więc psów posiadających tytuły mistrzowskie czworonożnej elity. W tym roku swój udział potwierdzili właściciele ponad trzystu psich piękności.
Na wystawę jest zgłoszonych ciut ponad trzysta czempionów, na, na które składają się wystawcy z Niemiec, Czech, Danii, Słowacji i Polski.
Po raz pierwszy tak licznie będzie reprezentowana rasa uznawana jeszcze niedawno za dość rzadką. Na kartach zgłoszeń pojawiło się jedenaście psów rasy Rhodesian Ridgeback. Wszystkie bez względu na rasę poddane zostaną surowej ocenie.
Każdy pies, który stanie na, w ogóle na podium, jest sędziowany przez co najmniej pięciu sędziów, także nie ma mowy o jakiejkolwiek przypadkowości czy jakichś innych y, sprawach. Y, To jest wystawa jedyna w tej formule w Polsce rozgrywana.
Wystawa psów w Lesznie odbędzie się dwudziestego czwartego lutego w hali Trapez. Rozpocznie się o dziesiątej czterdzieści pięć, finały zaplanowano na godzinę piętnastą. Za wstęp dorośli zapłacą dziesięć złotych, młodzież szkolna połowę, a najmłodsze dzieci będą mogły przyglądać się najpiękniejszym psom zupełnie za darmo. Michał Wiśniewski, Panorama Media kropka p l.